Hejka, tu Nastka. Dzisiaj gramy w MMN2. No i jak widzicie, jestem niewyspana, bo miałam koszmar. Dopiero co wstałam niedawno. Nie wiem, no wstałam tak gdzieś 8. A poszłam późno spać, o północy, więc... No i słuchajcie, na sam początek jestem szeryfkę. Szeryf. I bardzo mnie to cieszy, bo ja lubię być szeryfem. Najbardziej mordercą, jak to. No i ja, słuchajcie, żebyście wiedzieli, jak nie odpisuję, to znaczy, że nagrywam, bo no to no wtedy znaczy, że nagrywam. No więc będziecie wiedzieli, tak? O, słuchajcie, jak ja mam ogólnie bronię, takie świąteczne, fajne. No a to też jest świąteczne, nie widać? No widać. Jakie to jest? Ej, what? Czemu się nie mogę ruszyć? Komputer się zaciął. O co tu chodzi? O, już się nie zaciął. Super. Jaja, jajka, jajka. Ile monetek. Jak ja kocham monetki. Monetki są najlepsze. A już mam limit. O ja! A! Ej! Ej, ja nic nie widziałam! O co tu chodziło? Kto był mordercą w ogóle? Mrówka! Ja cię. Ej, mrówka była mordercą! Mrówka! Nie widziałam tej mrówki. Zobaczymy sobie profilowe mojego kolegi. Pewnie mu będę zazdrościć. No już zazdroszczę. Jakie fajne to jajko, jajko. Jajko. Jakie fajne to. Ej, ja chcę takiego bałwanka. Ja mam to. A taki bałwanek jest fajny. O matko, ile on ich ma? Kwiaty, jakie ładne. Ja mam 0, niestety.
Jakie fajne zwierzątka. Niech on mi da króliczka. Ja mam świnkę, zaczekajcie, pokażę wam. Świnka. To jest świnka Pimpuś. Moja świnka. Świnia Pimpuś. Pimpuś, tra la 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 la. Dinozaur Pimpuś. Gdzie są monetki? Monetki. Ciekawe bardzo. Kto jest mordercą? Wiecie, że ja mam kupione, że mogę być szeryfem, jak jestem mordercą? No więc nieraz tak było, że ja chodziłam z pistoletem, a miałam na niby nóż, no i mnie przyłapali. No i szeryf nie wiedział, o co chodzi i mnie wtedy zabił. I jeszcze takie żyćko. Siema. Siema, typie. Oj, nawet już dużo mam monetek. Jej! Ej, kto morderca? Ej, bo morderca w każdej chwili może wyskoczyć. Ja już naprawdę się zaczynam bać. Misio, Teddy, przytul mnie. A w tym czasie, jak... Ej, mordercy nie ma. To sobie potańczę. La la la, gdzie morderca? Z misiem tańczę. Ty, ty. Mi. Gdzie morderca? Czemu ja pierdzę? O, już morderca idzie. Nie boję się mordercy, będę sobie tak tańczyć. Morderca mnie nie złapie. Ile ten taniec trwa? Ja się boję. Wiem, kto morderca. Ej, kto morderca? Ej, ja się boję. Ja zaraz... Misio, Teddy! Boję się. Mrówka idzie. Tu nikogo nie ma. A! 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 Czy ja dostałam sama?
Haha, wygrałam. <laughs> Czas się skończył. Lele, lele, łódki i przegrał ten głupek. Czy tam kto? Ile w ogóle było osób? Pimpuś. Ty, pokaż. Albo nie, wymień się. Jakie ty masz cudy. Jakie on ma cudka. O, daj mi to. A jeszcze to, jeszcze to, to. Czemu ja pierdzę? Czemu ja pierdzę? No. Cała planeta jest wypierdziena przez moje bąki? Morderca! Oh yeah, oh yeah. Nie, ja nie mogę robić tego psikusa, bo jak szeryf mnie zobaczy, to będzie wiedział, że ja oszukuję. <clears throat> Gdzie jest szeryf? Najbardziej chcę szeryfa zabić. Wiadomo. Żeby mi nie przeszkadzał w sprawie zabicia ludzi. No. I już po nim. Pistolecik mam. No niby mam. Tak, pistolecik, pistolecik. Niby taki pistolecik. Dobra, chyba muszę zacząć. Czemu to pika? Weź. Każdy może być szeryfem, także trzeba uważać. Dobra, już powoli. Czemu on tak stoi? On się ruszy? I to czekajcie.
Ej, tam jakie... Zaczekajcie. On ma chyba sywy, ale chcę, żeby było zabawniej. Najpierw też monetki sobie pozbieram. I jajka wielkanocne. Ej, w ogóle fajnie, że mamy teraz. No słuchajcie, no. Ej, a mogę... Ej, no dajcie mi się wreszcie zjeść. No nie, mam mało czasu. Muszę szybko zabić ich. Tu się schował. Okej. Nie, nie wygram tego. Przegrałam. Miś Teddy. Chcę się przytulić do mojej świni. Pimpusia chcę się przytulić. Pimpuś, tralalala. Ty znowu pimpuś, tralalala. Weź się ze mną zamień. Handle. On ma najlepsze bronie, a ja też chcę takie. No patrzcie, on ma... Ja chcę to, to, to. To, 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 to. Ja chcę wszystko, co on ma. Zostaw ją. Ona jest moja. Moja? Ja jestem moja. Ja jestem sama siebie. Ja należę do mojej rodziny. Do nikogo więcej. O, znowu szeryfek. Fajnie. Okej. Trzeba wycelować. O nie, to mój koleżka. Ale nawet kolegów muszę zabić. No sorki. Jeszcze na odcinku to tym bardziej chyba. Dinozaur pimpuś, tralalala. Dinozaur pimpuś, tralalala. Dinozaur pimpuś, tralalala. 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 Ej, jestem jego koleżanką, on mnie nie zabije. Tak? Ja tylko sobie zbieram monetki.
No co, no. Ogólnie to bym go nie zabiła, ale nagrywam, więc... <laughs> Tylko gdzie on jest? Nikt mi nie zabierze mojego nożu. Jakiego nożu? What? Czemu każdy ma taką krew na sobie? Hop, strzelamy. No gdzie on? Czekam tu na niego. Oh no. Trzeba wyruszyć w misję. Chodź, chodź, Pimpuś. Pimpuś, tralalalala. Dinozaur Pimpuś, tralalalala. Dinozaur Pimpuś, tralalalala. Dinozaur Pimpuś XD. <laughs> Lubię Pimpusia. Oh no. Gdzie morderca? Ej, mogę go zabić. O. Tym prędzej on mnie zabił. Majeczka! Ty masz takie dobre? O co tu chodzi? Czemu ty masz na czerwono? Ej, rzeczywiście ma nawet fajną broń. Ona ma chyba... Daj mi to. To mój... Ej, Majeczka, zamieniamy się, dawaj. Nastka, co? Nastka, no siema! Chroma, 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 chroma. Czy da mi tamto, please? Da, to da to. To się opłaca. Ale nie. Chcę lepszy. Nastka, no co ty, Nastka, Nastka. Milka. Nastka, uciekaj. No o co chodzi? Czemu uciekaj? Czemu ona mnie goni? One są chore. Psychicznie. Co? Co? What? Nie kumam was, dziewczyny. Czemu one się kłócą? O co tu chodzi? <gasps> Pizza! Pizza! Mniam, mniam, mniam. Ej, mogę usiąść sobie na stole? Może to i niegrzeczne, ale ja chcę pizzę.